Adam Grądziel, nasz stały bywalec kącika <laughs> Anywhere Food Town i nasz e, tutaj nowy gość, e, Maciej Szymański. Dzień dobry.
Cześć.
Jak tutaj, jak tutaj tobie z nami <laughs> na scenie Fabryki Norblina?
Czuję się świetnie, wygląda to wszystko przepięknie, aczkolwiek Ci współczuję, bo w tych promieniach słonecznych pewnie nie jest Ci teraz komfortowo.
Tak dzisiaj, dzisiaj
Zdecydowanie milej byłoby w mrożącej atmosferze, atmosferze i płatkach śniegu. To na pewno by się nam...
albo w klimatyzowanym studiu, ale tutaj jest też bardzo fajnie w
Ale to prawda.
Jest ekstra.
uliczkach Fabryki Norblina. Mam nadzieję, że słońce zaraz zajdzie, ale jest bardzo przyjemnie, bardzo ciepło i polecamy wpadać tutaj do nas.
Tak jest, zapraszamy. No, e, fabryka Norblina jako obiekt w ogóle cały czas mega kwitnie, mega się rozwija, no i już bez wątpliwości to fabryka orzeźwia Wolę.
Piątek.
Zapraszamy do naszych barów, których jest tutaj co najmniej naście. No i szczególnie zachęcamy do korzystania z tych, które się znajdują na terenie Food Townu, a jest ich aż tam co najmniej cztery.
No dokładnie, no i e, troszkę tutaj Wola została, w ogóle cała Warszawa została ożywiona całkiem niedawno. W tamtym tygodniu, proszę mnie poprawiać, jeżeli źle mówię, w tamtym tygodniu, dobrze mówię, e, została ożywiona przez fantastyczny event, jakim był Foodtown Flair Challenge.
Dobrze mówisz, bardzo dobrze. Tak jest. W ogóle e, tak sobie rozmawiamy i nasi, nasi widzowicze może nie wiedzą, co to jest. E, natomiast z Maćkiem wyjaśnimy. Flair w ogóle jako pojęcie sztuka e, jest to taka ekstremalna wizja barmaństwa, która polega na tym, że wszelkie atrybuty e, znajdujące się za kontuarami wprowadzamy w różne ciekawe rotacje, e, które finalnie jakby tworzą widowiskowy spektakl. Wiadomo, że pijemy, jemy też oczami, więc to jest też element po prostu finalnego smaku. No i flair, Maćku, na przestrzeni lat, opowiedz, jak to z nim było.
Ha, było z nim całkiem nieźle. Ja też parafrazuję w jednym zdaniu to, co powiedział Adam, czyli flair jest to sztuka efektownego przygotowywania koktajli. Ty byłaś, Julia, na tym evencie?
Oczywiście, że byłam, ale już tak się nie chciałam zdradzać na początku.
Byłaś? Okej, dlatego też nie byłaś pewna, czy to był wtorek, czy środa, <laughs> czyli było w takim razie nieźle, podejrzewam.
Musiało być, musiało być.
Ale nie mogłam się tak zdradzać przed wszystkimi od razu.
Ale jest to, był to największy tego typu event. Zaryzykowałbym w tym roku na świecie, na pewno w Europie. Zawodnicy z całego świata przylecieli tutaj konkurować. Byli zawodnicy z Argentyny, cała masa z Włoch, nawet z Tajwanu, mało tego, nawet z Niemiec.
Z Peru, z Peru, no naprawdę to jakby, tak, zacznijmy od tego, że organizator, czyli nasz szef, Tomek Małek, jest taką żywą legendą świata barmańskiego na świecie, dosłownie jakby jest człowiekiem mega znanym i szanowanym za osiągnięcia.
Pozdro, Tomek.
Jeżeli chodzi w ogóle właśnie o jego tytuły, no to e, mimo że już nie startuje od ośmiu lat, to wciąż jest jakby w ścisłym top e, laur, które zdobył w trakcie swojej przygody, więc jako że on podróżował po całym świecie i, i brał udział w konkursach na, na, każdej, na każdym kontynencie, to organizacja tego eventu była po prostu na bardzo wysokim poziomie.
E, no i e, takie wydarzenie ostatnio w Warszawie się odbyło dwanaście lat temu i to był też event organizowany przez Tomka, e, więc my czuliśmy ten głód, który jakby, e, który doskwierał temu miastu i, i apetyt na flair rósł coraz bardziej.
Mhm.
E, no i całe wydarzenie zakończyło się ogromnym sukcesem. Jesteśmy dumni, że mogliśmy przy tym pracować i, i być częścią zespołu, który tworzył FoodTown Flair Challenge. Na pewno wydarzenie będzie kontynuowane. E, no i cóż, i na wydarzeniu się pojawiło kilkaset osób, które po prostu...
Mało tego, mało tego. Słuchajcie, kiedyś jeden z moich kolegów powiedział, jeżeli chcesz mieć fajną imprezę i ją rozkręcić, to zaproś jako gości kilku barmanów, oni potrafią się bawić.
No.
A tutaj przyjechali barmani z całego świata i z całej Polski, żeby być na tym evencie, więc jeżeli kilku barmanów wystarczy, a to było ich kilkadziesiąt, no to impreza, impreza była e,
Proszę sobie wyobrazić, co się działo przez wtorek w środę.
Tak, tak.
sroga.
War, tak. Pozwolę ci się przerwać, Maćku. Warto nadmienić, że w puli nagród było dziesięć tysięcy euro. E, to jest super kwotą. Już dawno nie było takich konkursów na terenie Polski i, i w sumie też Europy z taką pulą nagród.
A mało tego, a ci prowadzący, widziałaś, kto to prowadził?
Widziałam, co doprowadził.
Człowiek Marek Posłuszny który, i Adam Grądziel. O, wulkan energii. Słuchajcie, jeżeli, jeżeli chcecie zobaczyć, co to znaczy super energia, super moc i ten vibe prowadzącego, to wpadajcie na imprezę, którą prowadzi Adam na mikrofonie. Jest na to popatrzeć.
No, bardzo mi miło, Maćku, ale ja wrócę jednak do takich technicznych rzeczy e, związanych z tym, e, z tym konkursem. E, no kurczę, no mega, no dla nas jako barmanów było to wzruszające, że to się odbyło. E, co więcej, e, jest to widowisko, które e, przyciąga ludzi, którzy w ogóle nie mają nic wspólnego z branżą, bo jest to po prostu ogromna dawka adrenaliny i bardzo widowiskowy spektakl. No, e, mega sukces, mega zadowolenie, organizacja tip-top, e, dodatkowe oferty barowe, dodatkowe atrakcje. FoodTown Flair Challenge to jest wydarzenie, które na pewno zapisze się na kartach warszawskiej gastronomii i jej historii na wiele lat.
A oby, oby. A tobie, Julia, co się najbardziej tam podobało?
E, mnie się najbardziej podobało ten uczestnik, przepraszam, nie pamiętam, ale z Tajwanu, bo ja akurat trafiłam na jego występ.
Liu, Eric Liu.
Tak, dokładnie.
No, Eric Yu, Liu Kang już mi chciało się, to jest Eric Yu.
A, ale poczekaj, a co tam najbardziej się podobało właśnie? Dlaczego on zwrócił na twoją uwagę najbardziej?
Wiesz co, ja też się w ogóle nie znam na, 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 na flair, także ja tam przyszłam jako totalny laik, no i podrzucanie było imponujące, ja w ogóle ledwo szklankę utrzymuję w ręce, albo butelka, a tu w ogóle się nagle butelka znajduje na kilku metrach nad ziemią.
A może po prostu też doceniłaś to, że gość przyleciał aż z Tajwanu?
Doceniłam też to, że przyleciał z Tajwanu.
Też, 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 ale jego umiejętności są przecież takie, że się wszyscy łapali e, za głowę. W ogóle e, to jest, ciekawostką jest to, że nasz team, e, który stworzył Tomek, e, w którym mamy przyjemność być z Maciejem między innymi. Wyznaję taką maksymę, że nic co barmańskie nie jest nam obce i nigdy nie polaryzowaliśmy, nie dzieliliśmy barmaństwa na dziedziny. Dla nas całość jest bardzo ważna. No i cieszy przede wszystkim to, że na wydarzeniu pojawiły się nowe pokolenia i generacje barmanów, więc wierzymy, że takie eventy będą tylko inspirować, popychać środowisko dalej do, do rozwoju i spełniania marzeń.
Mało tego, to było FoodTown Flair Challenge.
Ale on ma wczówkę, co? Jakby on kocha kamery, on w ogóle w reklamach, w, re, w, w reklamach, to ja powiem parę słów o Maćku,
No musi przychodzić do nas częściej, no.
A daj spokój, Adam.
przerwam. Maciek jest rekordzistą Guinnessa w ogóle, w, e, oficjalnym, dosłownie, w podbijaniu butelki na przedramieniu.
O! O!
E, dwanaście lat temu zdobył ten tytuł i wciąż nikt go wciąż trzyma i nikt, nikt go, nikt go nie pobił, a ponadto kocham kamery, jak widzicie, dlatego że ma taką bogatą przeszłość reklamową.
I wciąż trzyma.
No, pojawił się w różnych ciekawych reklamach, a po prostu e, też bardzo cieszę się, że tu jesteśmy, bo to po prostu cieszę się, że bardzo jesteśmy, bo gadaliśmy przed chwilą.
Weź. Po prostu Maciek.
O, i, o, wchodzi przed kamery, jest taka energia, że to koniec.
No poczekaj, Excel, to tyle o mnie, super. Pozdrawiam, Maciej Szymański, ale chodzi o to, że to było FoodTown Flair Challenge, czyli ten największy konkurs flairowy, ale parę miesięcy temu organizowaliśmy też tutaj taką imprezę dla gastronomii, gdzie też były po...
Warsaw Flair Jam.
Warsaw Flair Jam, czyli Adam był inicjatorem i przyjechali najlepsi barmani z Polski, żeby występować, więc moi drodzy, obserwujcie FoodTown, obserwujcie FoodTown Bars na Instagramie, bo możliwe, że niedługo pojawią się takie informacje i będziecie mogli zobaczyć to na żywo. I naprawdę, jak przyjdziecie raz, to zrozumiecie, o czym my tutaj mówimy.
Tak, w ogóle chodzi o to, że też my, Tomek i, i jego zespół troszeczkę na celu było wskrzeszenie tego ducha mm, sprzed lat, dlatego że Warszawka, e, Warszawka, Warszawa była takim, me, tak, brzydkie, jako warszawiak wstydzę się, że to powiedziałem.
Brzydkie słowo, Warszawka.
Warszawa była takim bardzo cennym ośrodkiem flairu i kiedyś tych wydarzeń było w miesiącu przynajmniej dwa. Eee, no i chcielibyśmy wrócić do, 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 do tamtych lat. Idziemy z duchem czasu oczywiście, ale chcielibyśmy wskrzesić po prostu tamtego ducha, bo te imprezy charakteryzowały się wyjątkowo dobrą energią. No i też w ogóle w życiu barmana ja zawsze wyznaję, że flair jest czymś doskonałym, dlatego że zawód barmana nie jest łatwy z wielu względów, na to wpływa wiele faktorów, jak godziny pracy, stresujące warunki, intensywna praca. I dla mnie flair był właśnie taką zawsze rzeczą work-life balance, czyli aktywności też takiej namaszczonej troszeczkę sportem, która pozwalała mi trzymać formę, a jednocześnie budowała mój spryt, zręczność, którą mogłem potem wykorzystywać za barem. I dla mnie jest to ważne.
Popis- popisywać się za barem i zgarniać lepsze tipy.
Eee, Popisywać się jest, ale ja akurat y, tak, myślę, że wiele osób tak jak ty wychodzi z takiego założenia, ale jednak to, jednak, jednak to chodziło o to, żebym, to było dla mnie jakieś tam pokonywanie własnych słabości.
To jest popisywanie się. No. Tak, bo ja lubię się popisywać. No tak, no ja lubię się popisywać.
I
Ale też nawiążę do tego, co mówiłeś, bo powiedziałeś o tym, z czym barman się boryka na co dzień. Rzeczywiście ma się z czym borykać, ale też jest to piękna praca. Ja zawsze powtarzam, że praca barmana byłaby najlepszą pracą na świecie, gdyby nie trzeba było sprzątać.
no, ja akurat nie mam z tym problemu, ale, ale już rozumiem, dlaczego, się, dlaczego masz żonę i, i jaki jest podział obowiązków.
Ja mam, no. Tak.
Praca barmana jest najpiękniejszą pracą za barem. My pracujemy w branży od szesnastu lat i e, na pewno, e, no, ja, no to ja szesnaście.
Ja już prawie dwadzieścia.
E, I e, myślę, że każda praca może być piękna, o ile jest twoją pasją, no i o ile inwestujesz dobrą energię w nią, rozwijasz się. E, nie ma co oczekiwać w życiu, że, że coś będzie ci dane tak po prostu, więc te takie smaczne plony w tej branży zbieramy dzięki aktywności tylko i wyłącznie. Jest to dla nas kluczowa rzecz, więc jesteśmy pasjonatami. FoodTown Flair Challenge był najlepszy. Woo!
No właśnie chciałam się...
I w zimę będzie kolejna edycja, mamy nadzieję.
Bardzo się cieszymy, ja w ogóle chciałam się pytać, jak nastroje po całej imprezie, ale tu już mam cały przekrój tego, co się
Bardzo dobrze.
Beznadziejnie, beznadziejnie.
działo, no ale dobrze, ale dobrze. Mam naj-, najważniejsze pytanie, od którego w ogóle chciałam zacząć. Kto wygrał?
Wygrał właśnie reprezentant Argentyny, Roman Zapata. W ogóle czołówka była e, top dziesięć tego konkursu, to już był skill po prostu najwyższych lotów.
Mhm.
Pasuje do flairu, skill najwyższych lotów.
O, no fajnie powiedziane, no.
Wygrał, jakby różnica między pierwszym a drugim miejscem była bardzo skromna, dlatego że niestety, nie niestety, pół, na szczęście, we flairze bardzo ważne są też koktajle, smak finalnie.
Mniej niż punkt, mniej niż punkt.
To jakby nie chodzi o to, żeby się popisywać dla sztuki, ale dla samej sztuki, tylko owocem każdego pokazu są koktajle.
Chodzi o to też. Chodzi o to.
Więc zwycięzca, co mnie na przykład bardzo buduje, wygrał dzięki swojej kompozycji autorskiej, która...
No wygrał smakiem koktajlu, tak, tak. No ale też przy okazji świetnie rzucał butelkami.
Otóż to, otóż to, ale to też pokazuje jakby tą rolę idei barmaństwa, czyli koktajli we flairze, że nie można tego polaryzować, bo to jest jedno, nie? To jakby jest jedno. Tutaj robi nam zdjęcie nasza szefowa marketingu, pozdrawiamy ją.
Pozdrawiamy, pozdrawiamy. <laughs>
Kochana, masz jeszcze jakieś do nas pytania, bo coraz milej się tu robi.
No właśnie, no właśnie, słuchajcie, no miałam pytania, ale
Nie, masz czy nie masz?
A co u was, co w
no nie, no.
Nie, nie, poczekaj, a masz czy nie masz te pytań?
Anywhere słychać?
No właśnie już nie mam, bo wszystko mi
Nie masz już pytań?
E,
opowiedzieliście.
Kurde, ja myślałem, że się dopiero rozgrzewamy.
opowiadaj, co tam w Anywhere słychać.
No nie no co, no ciepło, jak widzicie.
A fajną macie tą scenę letnią, bardzo fajną.
Bardzo fajna, kurde, dopiero się rozsiadłem
Bardzo fajno, bardzo nam to przyjemnie, no.
Dzielicie ją, dzielicie ją z artystami różnymi, nie?
wygodnie, a to już po pytanie.
Bo tutaj też się odbywają koncerty.
Tak, dokładnie.
Muzyka na żywo w Fabryce Norblina.
Dokładnie. Dokładnie. My tu mamy dyżur od dwunastej do szesnastej, po szesnastej rozstawia się tutaj zespół i chyba od osiemnastej albo od siedemnastej, nie wiem dokładnie, ale w każdym razie po szesnastej to jest muzyka na żywo w uliczkach Fabryki Norblina, więc trzeba przychodzić.
Mega. A jeszcze mam takie pytanie, czy planujecie jeszcze tak ciekawych gości jak my?
Nie, już.
Ha!
<laughs>
Już, to znaczy już się więcej nie zaproszą.
Tak.
A czy ja mogę taki spuentować a propos tego, że jest gorąco, mam taki, uwielbiam suchary.
Koniecznie.
Lubisz suchary?
Koń, tak.
Dawaj.
Tak, skończy, skończmy sucharem, tak.
Dobra.
Ja jeszcze mam jedną rzecz, którą ważną. Ale mów.
Wiesz, jak się nazywa żona, która jest taka niemiła, oschła, o, oziębła e, dla męża? Mrożonka. Wiem, że jest to mało śmieszne, ale poczekaj, wiem, że jest to mało
Adam, szybko, <laughs> szybko.
Ale to dobre.
śmieszne, ale tylko chciałem powiedzieć, że y, spoko, wiem, że nie jest najwyższych lotów dowcip, ale sam go wymyśliłem i mam jeszcze kilka moich dowcipów, no.
Nie, ja uważam, że bardzo fajne. Nie, to był bardzo dobry, bardzo dobry dowcip. Ale tak, tak. Daj jeszcze jeden.
No nie, no, no zostawię to na e, kolejny raz.
No jeden, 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 dawaj jeden.
Nie, nie mam czasu, wiesz?
Dobra, słuchajcie, w ogóle e, przede wszystkim e, dziękujemy naszemu szefowi Tomkowi za to, że zorganizował ten konkurs. Jesteśmy dumni, że możemy pracować z nimi, tworzyć takie wydarzenia. To naprawdę dla bar- jako dla nas, dla barmanów jest to ważne.
Liczę, że Tomek to ogląda, liczę, że Tomek to ogląda.
Dziękujemy. Nie, nie ogląda na bank. Ma ciekawsze rzeczy do robienia. E, dziękujemy partnerom, którzy się zaangażowali w wydarzenie, dzięki którym się ono odbyło, bo była to ogromna operacja.
Uuu.
Dziękujemy wszystkim, którzy dołożyli chociaż małą cegiełkę do tego wydarzenia, publice, D J-om Groove Digas, Praktyczna Pani, Pomruki Galaktyk, Marek Posłuszny, sędziowie degustacyjni, Ewelina Figiel, Patryk Kowalski, Artur Wawrzyszczak. E, dziękujemy, dziękujemy, dzie- tak, dziękujemy, na maksa dziękujemy.
Zespołowi barowemu, który obsługiwał ten, ten, ten event.
Było to dla nas mega wydarzenie, dziękujemy za zaangażowanie i e, nie opuszcza nas wzruszenie, jak to ekstra wyszło.
Było ekstra, było ekstra, super energia, tak. Dzięki wielkie.
Dziękujemy, że mieszkamy w takim mieście jak Warszawa, która jest tak żyzną glebą, przyjmującą e, kreatywną siłę od tak. Dziękujemy Studiu Anywhere za to, że, e, za to, że jesteście. E, za, mikro, za świetne mikroporty, krzesła, stoliki.
Dobrze, bo tutaj zaczniemy dziękować. Nie wiem, komu zaczniemy jeszcze dziękować.
Dzięki.
Jak słyszycie Państwo drodzy, no impreza była wybitna.
Ekstra było.
Czekamy w takim razie na kolejną edycję z niecierpliwością. No i zawsze zapraszamy do, do FoodTown. W każdy dzień tygodnia można spotkać takie osobistości jak dzisiaj ze mną siedzące tutaj Adam Grądziel i Maciej Szymański. Bardzo Wam dziękuję za rozmowę.
Dzięki wielkie.
Słuchajcie, my jesteśmy żadnymi osobistościami, ale po prostu FoodTown jest mega zjawiskiem, którego nie można przeoczyć.
No i dokładnie, dokładnie. I tym pozytywnym akcentem dziękuję Wam bardzo i do zobaczenia.
Żegnamy się piąteczką.
O, uwielbiam zbierać piąteczki.
Dzięki wielkie.
Dzięki. Ej, daj jakiś suchar jeszcze.